Witam Was serdecznie w kolejnym patrolu fotograficznym. Dzisiaj ze mną Nikon 5100, aparat, od którego zaczęła się moja przygoda z fotografią. Lecimy. Zobaczcie, przytargałem te oto cacka dzisiaj w tym moim pakownym mega plecaku. Recenzję do tego plecaczka tutaj w rogu zobaczycie. A dzisiaj mamy ze sobą Nikona Z8 oraz Nikona 100-400 i do tego wziąłem dzisiaj Sigmę Contemporary 150-600 i mój pierwszy aparat jakikolwiek dostałem. <laughs> To jest Nikon D5100. I dzisiaj tymi zestawami będziemy tutaj patrolować Richmond Park i porównamy zdjęcia. Śmiało mogę powiedzieć, że gdyby nie prezent od Dominiki, którą tutaj serdecznie pozdrawiam, która mnie wspiera w moich wyczynach fotograficznych, nigdy nie zacząłbym fotografii przyrodniczej oraz jakiejkolwiek fotografii. Można by powiedzieć, że od tego aparatu D5100 zaczęła się moja przygoda z fotografią. Moim celem była fotografia ludzi, imprez, ale okazało się, że mnie to jednak nie interesuje. Chociaż tym aparatem zarobiłem swoje pierwsze pieniądze, które przeznaczyłem na zakup Nikona D610, który był następcą właśnie tego Nikona D5100. Moje pierwsze kroki wstawiałem tutaj z tym Nikonem D5100 i tu był podpięty Tamron 70-300, który został sprzedany i za te pieniądze kupiłem swoje pierwsze ciuchy w stylu kamuflaż. I któregoś pięknego dnia zawędrowałem do sklepu Jessops, gdzie urzekło mnie szkło 150-500. W tym obecnym stanie dzisiaj mamy tą Sigmę 150-600 i wtedy ten obiektyw zakupiłem i poszedłem do Richmond Parku stawiać pierwsze kroki jako fotograf przyrody. Ale dzisiaj pomyślałem, że temu aparatowi w 2025 roku należy się odcinek i wziąłem go po prostu na spacer tutaj, gdzie stawiał swoje jedno z pierwszych kroków jako aparat przyrodniczy. <laughs> Tutaj zobaczcie specyfikację tych dwóch aparatów, jakie mają dobre i słabe aspekty. Oczywiście nie ma co tu porównywać, ale co chcę powiedzieć, to, że tym zestawem, czyli aparat D5100 i taką Sigmą Contemporary 150-600, można naprawdę się strzelić, zrobić przepiękne zdjęcie i to dzisiaj zobaczycie na moim kanale. Przypominam, jeśli chcecie zobaczyć zdjęcia większej rozdzielczości, zapraszam na mojego Flickra. Tam będzie więcej danych dotyczących zdjęcia. Tak więc lecimy szukać jakichś zwierzaków.
Super uczucie, takie leciutkie te aparaty oraz obiektywy na mojej klacie. <laughs> Ale dzisiaj to jest mój prime <laughs> sprzęt. Z8 leży w plecaku, czeka na <laughs> lepszy moment. Mamy troszeczkę światła, tak więc lecę szukać jakichś ptaszorów. Jeśli będą byki, przysiądziemy tam i pojedziemy na dwa aparaty i porównamy zdjęcia portretowe, ponieważ one są teraz troszeczkę spokojne, odpoczywają. Będziemy focić. Przepiękne słońce oraz tutaj nasze Serengeti w Richmond Park. <laughs> Modele są, ale się chowają w trawie. Podejdziemy nad stawy oraz pójdziemy trochę w las. Tam będziemy szukać dzisiaj ptaszory oraz zwierzyny. Przypominam, że jest luty i jeszcze nie jest to wszystko tak na maksa rozkręcone tutaj w przyrodzie, ale w takie słoneczne dni powinny być ptaki aktywne. No, to są moje tylko przemyślenia, ale zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Dzisiaj nastawiam się bardziej na zachód słonka, ponieważ rano było dosyć ciemno. Masakra. Chciałem powiedzieć, że ta pokląsklawka, ten samczyk, to nie jest żadna ustawka, my się nie dogadawaliśmy. On siedzi tam. Dokładnie tam. <laughs> Zobaczcie to zdjęcie. On tutaj po prostu skacze i po tych krzaczkach. Teraz jest tam. <laughs> Coś pięknego. Pięknie ten aparat działa. Jest wolny. To trzeba przyznać. No ale jakość tych zdjęć, zobaczcie, to jest coś pięknego. I to jest delikatna tylko obróbka tego zdjęcia. Detale możecie zobaczyć tutaj na Flickrze. Nawet nie chcę wyciągać 100-400 z Z8. Po prostu tutaj dalej siedzę w tych krzaczorach i czekam, aż coś jeszcze innego podleci. Normalnie coś pięknego. I on tam sobie krąży. No jest super, super dzień, super światło.
Moje pierwsze spostrzeżenia, na które nie zwracałem uwagi <laughs> 12 lat temu, gdy fotografowałem. Po pierwsze, <laughs> wolny autofokus. Tutaj mieli, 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 zanim obróci te od 150 do 600, to trochę trwa. Po dwa, mamy tutaj crop sensor, czyli przybliżenie jest mega. I znowu ciężko tutaj trafić, tutaj, tak widzicie na tym obrazku tego jastrzębia czy myszołowa. Nie mogę w ogóle namierzyć jego tym aparatem, ponieważ jest wąsko. Ta matryca jest malutka, to nie jest pełna kratka. Jednak ciężko to wszystko tutaj działa, ale udało się. <laughs> Za trzecim, czwartym razem trafiłem. Ale jakby na przykład taka akcja działa się dosyć dynamicznie, byśmy po prostu stracili to zdjęcie. Czekam na jakiegoś ptaszka na gałązce albo tutaj na tych paprotkach i zmienię na single point. I tutaj zobaczymy, jakie te portrety wyjdą. Dla ptasiarzy, jak mówię, którzy mają cierpliwość i są dokumentacyjne zdjęcia, super, super aparat, ale dla fotografów, którzy chcą mieć mega turbo wypasioną fotkę, <laughs> troszeczkę jest to wolne, troszeczkę jest to za słaby sprzęt. Tu też bardziej D610 polecam. I w górę.
To by było na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Bardzo mega turbo wypasiony dzień. Masę fotek. <laughs> Jak widzicie, pięknie ten sprzęt dalej pracuje. Troszeczkę wolny, ale jeśli macie możliwość kupienia tego w dobrej cenie, jak najbardziej polecam. Tak więc do następnego patrolu fotograficznego. See ya!